No cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z The Sims trzy nie z tego świata. Dobra, dobra, to taki był żarcik na początku.
Stare czasy.
<laughs> Stare czasy. Właśnie wspominaliśmy z Atininetem, jakie to były moje żałosne początki na YouTubie. Ile czasu musiałem...
No.
Yy...
Wszyscy się z ciebie śmiali.
<laughs> Ile czasu musiałem, prawda, żeby...
A ja po prostu odpaliłem i od razu takie banan na twarzy i haha.
Ej, kto tam jest? Dlaczego to się pojawiło?
LOL.
<laughs> Widziałeś to?
Nagle pojawiła się jakaś stara babcia w dreadach.
Tak, ale na szczęście się chyba wyrobiłem trosz, ciut, ciut bardziej.
I w stroju kąpielowym. A może to jest po prostu pracownica?
<laughs> A Tin, powiedz, że się wyrobiłem.
No wyrobiła się, no, no.
To dobrze.
Oczywiście. Lol, ile to jest osób? Aha, bo to jest impra.
No bo jest impreza, właśnie. Julia dostała jej zaproszenie na imprezę od tego swojego Alfonsa. Yy, yy, tak. Natomiast Cierpisław niech posprząta, bo tylko do tego się nadaje. Niech posprząta.
Tak, on tu sprząta, pierze, gotuje i córkę przewija.
A właśnie ta córka, dlaczego znów jest... Ja nie mogę.
No lol. Dużo je chyba.
Żałosna.
Weź już teraz dorośli. To ten.
Ale nie ma tort. Tor, torta nie ma.
Oj, to kup.
Happy birthday.
Tu ju. Tu. Ta, jak ona?
Happy birthday napisała ta z trudnych spraw, pamiętasz?
No tak, tak. Ale jak się nazywa ta, to dziecko? Mścisława?
Mścisława, Mścisława, dokładnie.
Happy birthday to Mścisława.
Mścisława.
Lol, zobacz na tego bensującego kolesia.
Ej, jakie, jakie sexy tutaj wzorki.
Jaki on ma style.
Jakie, zobacz jak, zobacz, <laughs> zobacz jak te łuski pasują do jej kostiumu.
<laughs> Leginsy.
Ej, czy to jest staruszka, czy...
No, odpowiednio dobrana kreacja.
Ej, to jest...
Wygląda, patrz, ma włosy jak Ad, Ag, Agga na pierwszym filmie, na Icing.
<laughs> Raz tylko. No. Co to było tam? Yy... Hej sokoły, coś tam, czy...
To nie były Hej Sokoły, co ty gadasz?
A to było Jezus malusieńki.
To było Lulajże Jezuniu, czy coś takiego?
Coś takiego. Nie no, faktycznie Aga jest dość przypałowa, ale nie śmiejmy się, nie śmiejmy się.
Co ty? To jest profesjonalna piosenkarka pokroju Lanki.
Professional singer. Tak. Jest taka bardzo artystyczna, nie? Chociaż...
No ona po prostu przesłanie ma jakieś.
Chociaż w sumie ta Aga ma dość duże usta, więc również mogła je powiększyć podobnie jak Lana to zrobiła.
Chciała być so fame.
<laughs> Tylko jeszcze brak, brakuje tej Adze stylu, ale jakby zatrudnił jakiegoś stylistę. No, no, not bad. No tak powiem.
No, mogłaby da dać jakiś koncert, co?
Nie wiem, czy to jest jakiś zlot wróżków, czy coś takiego.
Lol, zobacz, ten koleś dziwnie wygląda. Naprawdę dziwnie.
No wygląda dziwnie.
<laughs> Jak werb.
Brrm. Ale nie ogląda tego.
Pozdrawiam, ale i tak to wiem, że tego nie oglądam, więc mogę mówić co chcę.
<laughs>
Ale dzikie tańce. Gdzie jest ten jej Alfonso? Tutaj jest. Niech z nim przejdzie do dzieła w końcu.
Do dzieła.
Mogę zostać nana? Się tak...
Tak, zgodzi się, bo to jest nawet takie w formie przyjaznej.
Się tak...
Czy coś takiego, wiesz?
No, się tak zdzirowatego spyta. Mm. No dlaczego ona nie może do niego podejść?
O, ta impreza jest ostra nawet. <laughs> Zobacz na to w bluzkach, jaki bęc.
No właśnie widzę. No wiesz co, po prostu jej zazdrościsz. Umiejętności tanecznej.
Ej, jaki wąski kibelek.
<laughs> Wow.
Chyba mu miejsca nie starczyło. Stówes.
No jakby tak się porządnie rozkraczył, to mógłby, nie wiem, <laughs> zaklinować się.
<laughs> Albo O, co on się przebrał?
A to jest... Bo to jest impreza w kostiumie kąpielowym.
A, wszyscy są w strojach kąpielowych. To dlaczego oni siedzą tutaj, a nie w basenie?
Super, randka w kiblu.
Mmm, tu rozkwita miłość.
<laughs>
W ogóle ja miałem tak, że zawsze moi simowie się żenili w kiblach.
A serio?
Brali ślub prywatny. Tak, nie wiem dlaczego, ale zawsze tam chodzili.
Pewnie, rozgość się.
Po prostu zawsze jeden sim, wiesz, coś mu się zachciało, poszedł tam, a później drugi do niego dochodził.
Dochodził.
Tak, i tak i tu zawsze później te relacje dokończali i tak dalej.
Ty z boku. Że mam nadzieję, że moja mama nie ogląda tego filmiku, bo on jest naprawdę, pokazuje moją prawdziwą twarz.
No,
To, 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 ops.
<laughs> oblicze.
Ej, no dlaczego ona...
Ojej.
Dobra, muszę go przeprosić.
A Sim znudzi się, jeśli stale będzie stosował tę samą interakcję towarzyską. Nie możesz tego samego ciągle.
Wiem, wiem, wiem.
On się znudzi.
On wy... Ale on wybacza, on jest miłym osobnikiem.
On wybacza.
<laughs>
Takie są napisy na kościołach.
Na serio? Ja nie chodzę do kościoła, więc nie wiem.
No i są. On wybacza.
<laughs> No, jakby...
A nie przechodzisz nigdy obok?
Wiesz, gdzie jest plac Szembeka?
No nie do końca.
No, nie wiem, bo jakbym... Nie, nigdy nie widzę jakby kościoła tak z bliska, wiesz? Dobra, co z tym dzieckiem?
No,
Boże, znów brudne. To dziecko jest zawsze brudne, zaszczane. <laughs>
no nie dziwię się w takim otoczeniu.
Okej.
Kiepskie otoczenie.
Kiepskie.
Ale i tak lepiej niż na tej łajbie.
No, o wiele lepiej. Wiesz, z patologii weszli do biedoty.
<laughs> Jak to fajnie się gibie. Jak taki żelek.
Okej. Okay. Co, co, co z tym Al...
Pędrak.
<laughs> Co z tym Alfonso? Tak właściwie to nagrywamy parę odcinków pod rząd i mam nadzieję, że widzowie ten mój stan jakoś zaakceptują, w którym teraz jestem. Lol.
<laughs> Czyli, że co? Co? Dzisiaj? Dzisiaj co brałeś?
Nic.
Nic?
Za dużo tlenu się nawdychałem.
No.
Ale mam dość dobry nastrój, także wiecie.
Yy.
Hello chyba.
<laughs> To by było... Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z The Sims trzy Rajska Wyspa.
Ale teraz masz normalnie identyczny głos, jak miałeś kiedyś.
Wiem.
Identyczny.
<laughs> Ale na dodatek ja miałem mutację jakby w tym. Zniżył mi się głos.
Oczywiście.
Ej, romantyczna samojebka z kibla.
To będzie hit.
Ładnie wyszli z kibla, no co za...
Ożwy. Tam za mało miejsca było na samojebkę.
Teraz im mogę...
Dajesz, Alfonso.
<laughs> Jaka mina.
<laughs>
Oj, Julia, Julia już wie, że robi to wszystko dla pieniędzy, tak jak ja.
Dawaj, zrób screenshota, wrzucę na Facebook. Oj, te zęby.
Ojo. <laughs>
<laughs> Nie, nie wierzę.
Ja pierdzielę. To za masakra.
Co to jest? Screenshot.
Ej, on ją chyba obrzydza, wiesz? Znaczy on, no tak, on ją.
Walnij screena. O, oh yeah.
O Boże, no masakra.
Te usta jeszcze.
Ej, ona, ona jest moim mentorem.
Jesusem?
Tak.
Mesjaszem. <laughs> Ta mina teraz. Coś nie wyszło chyba. Nie pykło.
<laughs> No, bez kitu. Ej, dlaczego zawsze po zrobieniu zdjęcia razem im nie wychodzi? To jest dziwne. Dobra, niech potańczą może. Albo nie, poproś o przemienienie. Jak myślicie? Jak myślisz, Julia powinna być wampirką? Ej, zróbmy ją wampirką, właśnie będzie fajnie.
Nie, będzie wyglądała dziwnie. Nie, proszę, nie, nie.
Ale będzie, będzie forever young.
Będziesz miała taką... Nie.
No wiesz co?
No, weź, będzie już zbyt brzydko.
Entuzjazmuj się ślubem.
Jakim ślubem, lol.
No bo jeżeli Simka jest zaręczona.
A, bo ona dopiero przecież brała ślub z tym Cierpisławem.
No, wiesz co? Ja mam taką propozycję.
No.
Wrócimy Julią do domu, patologicznego <laughs> domu swojego. Akurat urodziny będzie miała jej córka y, marnotrawna. I wtedy mm, y, ona zerwie z Cierpisławem i się prze...
Tak. W dniu urodzin córki, ryry, to będzie takie mm, kontrowersyjne.
Tak. Wiem, wredne. Controversial.
Oczywiście. O, tam mieszkał ten dziadek.
<laughs> Nie zdradzaj jeszcze naszych planów przyszłościowych.
<laughs>
Chociaż może tego dziadka właśnie nakręcają tacy... No,
No bo nakręcają. A bo ten Coffee był, mieszkał w Sunset.
Gobias?
No?
Nie wiem, kto to jest, ale znam jego imię i nazwisko, to jest dziwne.
Gobias Coffee.
A, wiem, ten pedofil.
No.
Um, mhm. Okej, w takim razie Julia teraz wchodzi. Za siedemnaście godzin umrze, jeżeli nie zje niczegoś, ale wiesz, ona się odchudza. E, b, b, b. Weź ślub prywatny.
Nie, nie, nie.
Wredne. Krytykuj dom. <laughs> Albo nie, naj, najpierw wyzna, że matka Sima jest lamą.
Później wytknie błędy, skrytykuje dom i dopiero wtedy.
Dokładnie. Walcz, ja pierdzielę. I, i najpierw przemoc domowa jeszcze, niech ją uderzy. Znaczy, niech on, ona, niech ona go uderzy.
Przy dziecku lol. To będzie mocne.
Oj, robimy z tego patolę taką, jaką największą możemy, więc przestań.
<laughs> Ukryta prawda? Trudne sprawy.
Tak. Za je mo.
Zobacz, no, no ide-, identyczna scena, nie?
Za je mo. <laughs>
O, ostro. To weź jeszcze walcz i niech walczą po prostu.
Ostro. Nie, albo dobra. <laughs>
Zobaczymy, kto wygra. To jest mocniejszy. Po tego będziemy stronie. Po tej stronie będziemy, kto wygra.
Wiesz co, bez kitu, to jest przemoc. A właśnie, zrobię screena i wstawię na Facebooka jako zwiastun odcinka.
Też wstawię.
Ty też? Mojego?
Tak.
Czekaj, bo tak, tak zasrane tym dymem jest, że <laughs> nic nie widać.
<laughs> Ty zasrane.
Ej, jak, jak to wygląda? No bez kitu jakby...
<laughs>
Ej, no dlaczego ona jest... <laughs>
Okej.
Wiecie co, naprawdę, jeżeli macie to ileś lat, ile macie, to nie powinniście tego oglądać, bo to jest... To jest po prostu patologia.
<laughs>
Patologia, co my tutaj wyprawiamy z nimi.
Oj, oj, oj. Się porobiło?
O, tak zrobimy. Tak, tak, tutaj, tutaj zrobię.
Ide- idealnie, idealnie.
Wal, walnę screena. Tutaj, tutaj pierwszy screen.
Ale nie masz ścian.
No ja pierdzielę. Jeszcze, wiesz, obrobię jakoś ładnie. No fuck. <laughs>
Photoshop. I jeszcze, jeszcze na kołyskę taki look, że wiesz, przy dziecku, nie?
A tak wy... Ta.
O!
<laughs> O tak.
Idealnie. <laughs> Tu widać co innego.
Kryształek?
Nie.
Co?
Jakby się nie bili, tylko całowali lub coś.
No dym, no to nie wiem.
Dobra, jedynka. O, teraz!
O tak, o Boże!
To będzie dobre.
O,
Yy, Cierpisław dusi swoją żonę.
tylko ta gwiazdka. <laughs>
Później będzie miał o czym mówić w wywiadach, nie?
O ja pierdzielę, <laughs> to jest bijatyka.
<laughs>
Dobra.
Ojejku.
Ja pier...
Nie!
O tak, o tak zrobię. O tak.
Damski bokser.
Chamski bokser, damski. No wiesz co, nie myślałem, że... Dobra,
Ej, zobacz, to dziecko to jest dziwna scena.
to dziecko będzie po prostu... Yy, nie wiem, z, jak to się nazywa.
Dobra, niech zrywa.
Jak, jak jest broken po, yy, po polsku? Ja pierdzielę. No zjebane, zjebane od urodzenia będzie, o, o, o to mi chodziło, dokładnie.
Broken. Oczywiście.
<laughs>
Psychika.
Ja naprawdę, tak troszeczkę się staczam na tym moim kanale YouTube, bo to się, te filmiki się robią coraz bardziej odważniejsze.
Oj tam.
<laughs>
Walić to.
Eee, zupa z puszki. O właśnie, po, po tym wszystkim... A nie, ona miała z nim zerwać, kurde.
Dobra, najpierw niech zje.
Nie.
Musi być najedzona.
<laughs> Wredne. Nie, w, w, w zerwij, właśnie. Zerwij. Przy, w, przy wrednościach.
Jej, ale urodziny córce zapewnili.
A, bo to, to teraz te urodziny są, spokojnie.
<laughs>
To, to po urodzinach zerwie z nim.
No. <laughs> Nie, nie wierzę. Simsy są czasami po prostu powalające. Dopiero się po... <laughs> Jeszcze te się drze. Stoją, trzymają się za ręce.
<laughs>
Już nie.
Niech to dziecko się przemienia szybciej, no. Pewnie brzydkie będzie.
Rośnij, córciu.
Rośnie i duża, okrąglutka. O Boże, ona ma zeza.
Jak... O lol.
Miała zeza, widziałem to. I, I saw it. No ma, no ma, no ma zeza.
Cierpisław. Urodzony.
<laughs> Ej, no ładne to dziecko jest w sumie, tylko gdyby...
Really?
No gdyby...
Fota.
<laughs> Sweet podział.
Tak. <laughs>
<laughs>
Dajesz.
I te, te, I te nogi rodziców jak w Krowa i Kurczak, właśnie. Pamiętasz tą kreskówkę?
Krowa i kurczak. O nie, nienawidziłem tego.
Ale to było za fajne. O Jezu, super było.
To było okropne. Nigdy tego nie oglądałem.
Ten diabeł taki.
A to ciągle leciało.
Dobra, zer- zrywajcie ze sobą.
No wreszcie.
Wreszcie. Mam nadzieję, że atmosfera jest właściwa na zerwanie. Okej, jest.
O,
Koniec!
nie ma tak. A on o forsie myśli, lol. Pewnie chciał coś od Alfonso też.
Były chłopak. <laughs> Bez kitu. W takim razie, yy, s, to nie jest Sydney, to jest Cierpisław.
Dobra.
A już właśnie ostatnio przestało mi się to mylić, bo miałem tak przez pewien czas, naprawdę przez długi czas, że Cierpisław mi się mylił z Sydneyem. Bo właśnie nim grałem dość sporo.
Tak?
Ale i, i teraz znowu zacząłem.
Jejku.
Dobra, więc niech on po tym wszystkim pojogginguje sobie.
<laughs> Nie ma to jak rozluźnienie się po joggingując.
No kurde, nie może. No nie, no nie może, no nie może. Więc niech obejrzy sobie telewizję. Będzie tak jak taki, wiesz, prawdziwy Ferduś kiepski.
Tak. Wiesz, niech teraz zapuści Bebson taki i będzie, wiesz, cały dzień nie spędzał przed telewizorem. Co ty na to?
Nie wiem, nie wiem tak naprawdę, co Julia w tej chwili może... To jest Julia? Tak, to jest Julia. Co ona w tej chwili może zrobić? Na przykład, nie wiem.
Zjeść coś.
No, zje. Zamrożony mózg a la mode.
Zawsze można, wiesz, zatopić smutki w jedzeniu. Przejeść. Czy jak to? Albo przepić.
Nie wiem. Możemy z nią zrobić, z jej zrobić alkoholiczkę, ale nie wiem.
<laughs>
<laughs>
No będzie przecież. Albo narkomanka to jest lepsze, lepiej się sprzeda.
Wiesz, bo chodzi o to, że gdy ona będzie tą gwiazdą, to yy, prawda... I właśnie to jest zepsute jedzenie. A nie, to, to chodzi o to, że to jest coś tam. Poncz. Co, jak to się nazywa? Poncz owocowy.
Piękne. W ogóle od kiedy poncz pije się w kartoniku?
O, w Simsach tak. Ej, kto, kto to jest? Kto jest? Kto jest? Kto jest? Kto... Ej, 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 ej. Gdzie on wsiadł?
Nie mówcie, że...
Ej, to nie on, ale kto tam jest? Ej, czy córkę zabrali? Nie, nie, ona siedzi.
Nie, to przyjeżdża czym innym, ziom.
Ciężarówką <laughs> jakąś z kratami tam.
<laughs> Lol, nie. Kto to jest? Wiem, kto to jest chyba.
Nie wiem, czy ten nasz plan dotyczący Cierpisława jest yy, aktualny.
No jest. A co? Byś chciał tego, tego z tego samochodu?
Tak? Nie wiem. Zastanowimy się nad tym. Ale to będzie bardziej jakoś tak yy, dziwniej, tak?
Nie.
Spoko.
Mogę ci wysłać Edmunda Almę.
Yy,
<laughs> On by się nadawał.
lol, nie. Yy, wiesz co? Mi się wydaje, że w tej chwili... Mm, a nie, Julia powinna się pouczyć logiki. Po tym wszystkim jeszcze jednak y, powinna zadbać o swoją karierę, która i tak jest y, zła, bo nawet nie ma jedn...
Jaką karierę?
Ona jest lekarką i ja właśnie chciałbym...
Ale teraz będzie showbiz.
Ja, ja chciałbym, żeby ona była lekarką nadal.
Tylko showbiz. A showbiz.
Nie. Showbiz nie.
Ojej, to jednak nie.
Zdecydowanie to nie jest dla niej w tej chwili. Okej? A dziecko...
Okej.
A, dzie... a właśnie, możemy dziecko trochę zmodyfikować. I czy... Czy to, czy to nadal ma zeza, czy...
Nie, teraz nie.
<laughs>
Może, no oj tam.
Nie ma. Nie ma już zeza.
Straszna choroba, a ty powiesz, że to fetysze.
A co, miałeś zeza?
Kto?
Ty.
Nie. Lol, skąd takie przypuszczenie?
<laughs> Wyobraziłem sobie zezowatego małego Atina.
Wyglądało dziwnie.
No pierdziele.
Ja nawet ja nigdy nie umiałem robić zeza. I nie umiem nadal.
Lepiej nie robić zeza, bo może zostać przecież jak cię na przykład przestraszysz czegoś.
Tak?
I zobacz, i po tym wszystkim, po całym tym zerwaniu sobie oglądają telewizję, tamta czyta. Po prostu genialnie, genialnie.
Wspaniale.
Tym...
Cierpisław, zostańmy przyjaciółmi.
<laughs> Wiesz, a może, a może on sobie tak myśli, yy, może to nie było na poważnie?
Zostańmy przyjaciółmi, będziemy chodzić razem po galeriach.
<laughs> No nie, to nie ty, to nie ty, to... <laughs> Cierpisław nie jest tobą.
No dziękuję bardzo za takie porównanie.
<laughs> No sam mówiłeś o galerianizmie ostatnio. <laughs>
Tak? Mówiłem o tym.
Tak, że, że to nie jest takie głupie.
Ojej, nawet nie wiedziałem.
Ojej, właśnie. A właśnie, może niech Cierpisław by położył tą, te swoje dziecko, które i tak zaraz straci. <laughs>
Ups. A będzie się widywała z ojcem ona?
Mm, wiesz co, nie wiem, ten Cierpisław...
Mścisław?
Ja może Cierpisław...
Nie, nada nie nadaje się.
Ja może Cierpisław by się przeprowadził tam do tego właśnie, żeby z nimi mieszkał, jako taki, y, taka pomoc domowa.
Lol, z kim?
No, z tym nowym partnerem Julii.
Ej, to by był do dobry pomysł i nikt się nie obrazi, nie? Bo nadal będzie Cierpisław w rodzinie.
No.
Patrz, jaki ten kompromis.
Dokładnie.
<laughs>
To jest przyszłość. <laughs> Przyszłość.
My jesteśmy po prostu kompromisowi.
Właśnie. Przyszłość byłych związków powinna tak właśnie wyglądać. No dobra, może nie, ale jeżeli patologia, to na całego. Tak czy inaczej, ja już się z wami żegnam. Mam nadzieję, no, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapcie w górę, mile widziane i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału oraz Atinineta też możecie, Atinineta też możecie zasubskrybować i nie polskie Simsy, tylko Atinineta.
Mm.
Bo, bo polskie Simsy są...
Polskie Simsy. Spadaj, lol.
No, takie, takie... W takim razie...
Polskie Simsy T V.
No wiesz co, jak śmiesz?
Musiałem to jakoś przepuścić.
Jak śmiesz, takie lokowanie produktu, predykcje.
Pewnie to wytniesz.
Nie wytnę, bo mi się...
Wypipczysz. I to własnym głosem.
Już wypieprzę. <laughs> Tak, taki pip. Nie no, ja kończę już.
<laughs>
No, siemaneczko i do zobaczenia w następnym odcinku, yo.
Pa, pa. Yo.